Siema, tutaj Gorn jeden dwa pięć, a my gramy w Gothic dwa.
Żadna wielka sprawa. Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
I w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj, ale bez was robiłem to, że poszedłem do Jarvisa i stłukłem parę ziomków Sylwia, czyli Roda, Raula i Festera.
Tego jest więcej. Zupełnie się z tobą zgadzam. Raczej bym się do tego zabrał.
Nabiłem level, więc możemy się jeszcze jednego levela nauczyć.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Jednego poziomu do dwuręcznej i się stajemy najemnikiem.
Hej, ty!
Ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Chyba.
Chcę poprawić swoje umiejętności w walce bronią dwuręczną.
Więc zaczynamy.
Posłuchał
Tak jakby mnie to cokolwiek
No tylko jeden, już
niewłaściwych ludzi.
obchodziło.
jesteśmy...
On myśli, że to takie łatwe.
Jesteśmy wojownikiem, patrzcie. Pam, pam, pam.
Ciągle to samo.
No i na orki już możemy iść. Orków.
Nie sądzę, żeby coś się
Okej, idziemy do Korda.
Wiadomo już komu można ufać. Czy coś się w końcu to mnie wcale nie dziwi.
Uczymy się...
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Uczymy się. Będzie nas głosował i będziemy już najemnikiem. Siema, siema.
Chcę zostać najemnikiem.
Podszkoliłeś się trochę? To może broń jednoręczna.
No cóż.
W takim razie dwuręczna.
Poradzę sobie z tym.
No cóż, przynajmniej nie jesteś zupełnie zielony. Dobrze, mogę cię nauczyć, czego tylko...
Okej.
Nau...
Jeśli chodzi o... Jeśli...
Mhm. Okej, więc... Może się już staniemy tym...
Nikt nie chce wiedzieć nic nowego.
Otóż najemnikiem. Jak tak, to od razu idę do, na farmę Bengara.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Co sądzą o mnie najemnicy?
Ode mnie, ale on oczywiście nie dowie. Wszystko lepiej.
Pomyślmy. Wilk mówi, że nie ma nic przeciwko tobie.
Musiały pojawić się problemy.
Jarvis sądzi, że się nadasz.
To tylko plotki.
Kort uważa, że możesz do nas dołączyć.
To było oczywiste.
Cifer mówi, że musimy cię koniecznie przyjąć.
Raczej bym się tego zabrał mój problem.
Chyba ma o tobie bardzo wysokie mniemanie.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Chyba przekonałeś Roda.
Aby na to nie to mnie wcale nie dziwi.
Dobra.
Sentenca będzie o Sylwiu i Bu Buster mówi, że jesteś...
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Reszta najemników, większość z... W każdym razie wygrałeś.
Coś się w końcu zmieni, się z tobą zgadzam.
Musisz się...
No, przecież...
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Ale...
Nie zasłużę sobie na to.
Co jest? Przecież już u wszystkich jestem.
Mówią to i owo.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Raul?
Hej, ty!
No już do...
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Chciałbym zostać...
Eee, rób sobie.
Eee,
Sam tak mówiłem. Wierzyć we wszystko, co się słyszy.
nie wiem co. Może teraz, bo był nowy wpis w dzienniku.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Jak widziałem, to już wszyscy.
Trzeba po prostu czekać.
Co są...
No i dalej.
To rzeczywiście sprawa.
Fuck you.
Jak mogę zdobyć...
Większości z nich wys... ale część z nich.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Niektórzy spróbują wykorzystać sytuację.
To naprawdę nie mój problem.
Spróbuj skumplować. Jeśli wygrasz.
Wszystko lepiej.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Fuck you.
Jakie...
To naprawdę nie mój problem.
Ona...
Nie może tak dalej być.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie mam czasu.
Zdobędę.
Dobrze. Słuchaj, od kilku tygodni farmer Sekob...
Nie to przecież nic nowego.
Onar chce, żebyśmy wydusili z niego pień.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobra. A więc idziemy na farmę Sekoba.
Ode mnie już nie dziwi, się niczego nie dowie.
Okej. A więc jeszcze takie zadanie mamy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Czekajcie. Dziwię się, a tu trzeba jeszcze iść na farmę Sekoba.
Musiało pojawić się problemy.
Więc idziemy, nie?
Nie mów, że to nieprawda.
Jak widzicie, mam fajny mieczyk. O tak. Fuck, fuck, you. Bam. Bam, bam. Bam. Okej, idziemy. Jeszcze te oto ponebesy zabiję. Je. Chodź tu. Dobra, nie zabijam, bo dednę jeszcze. Sekob to tu, nie? No to. Dobra. Oni tu sobie zbierają coś fajnego. Aha, bo to jeszcze trzeba mieć popularność Tor... Torlofa. Okej. To jak będziemy mieli popularność, to się już stajemy najemnikiem. Sztil. Sztil. Til um, polega na sztil. Ej ty.
Czego szukasz na mojej ziemi?
Czy w tym kraju jest choć skrawek ziemi, który do nikogo nie...
Znajdź sobie pracę, może wtedy pewnego...
Dobra.
Ta ziemia należy do Onara. Ty ją tylko wynajmujesz. Musisz zapłacić czynsz. Zalegasz już za kilka tygodni.
Co? I przysłał tu takiego zbir... Wynoś się nim!
Oddawaj kasę albo porachuję ci kości.
O. To jest dobre.
Nie dostaniesz moich pieniędzy, zbój! A!
Uuu.
O!
To sam sobie odbiorę.
A!
Sam sobie odbiorę. Ty, jeden. Tu sobie taki oddzielny zapis jak coś. Okej, idziemy. A więc mamy pieniądze Onara. Sekoba, sorry. Co ty, nie widziałeś nic, nie? Dobrze.
I bardzo dobrze, że nic nie widziałeś. Jeżeli będziemy najemnikiem, to spokojnie poradzimy z takimi polnymi bestiami. Idziemy przez las. Wkoło sobie pogadajmy. Zaraz was wszystkich zniszczę. Gothic dwa taka fajna gra. Ale jeszcze nigdy nie grałem Ryzena.
To żadna tajemnica.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Dobra, idziemy do Torlofa.
Nie wiem już, w co wierzyć, żeby coś się zmieniło.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Który nam podziękuje.
Wierzysz. To było oczywiste.
On myśli, że to takie łatwe. Czemu nikt mnie nie słucha?
Odebrałem zaległy czynsz od Sekoba.
To rzeczywiście prawda.
Tak?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Musiałem go najpierw...
Dobra robota. Przeszedłeś próbę. To opowie...
To tylko plotki.
O.
To tylko plotki.
A więc kończymy ten odcinek. Chyba się już staniemy najemnikiem.
W końcu to była jego decyzja. Przyszło mi to do głowy.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
I w kolejnym odcinku będziemy chodzić w zbroi najemnika.
Sprawa.
I z fajną bronią. Nara.
Mogę ci